Dzień dobry, moje kochane słoneczka, witajcie na kolejnej lekcji informatyki. Dzisiaj przygotowałam dla Was zajęcie w programie Microsoft Word. Po tym, jak w zeszłym tygodniu przypominaliśmy sobie zasady bezpieczeństwa, które obowiązują nas w internecie, dziś wrócimy do Worda i zajmiemy się czymś takim jak style i numerowanie. Ostatnio korzystaliśmy również z punktorów, tworząc menu, mam nadzieję, że pamiętacie, i dziś również w naszej pracy je wykorzystamy. Jak to wszystko się będzie odbywać, co należy robić i co wpisywać, musicie bardzo uważnie dziś oglądać filmik instruktażowy, który dla Was przygotowałam. Jeżeli coś nie będzie jasne, możecie go zawsze obejrzeć drugi raz. Po obejrzeniu filmiku przechodzimy do Microsoft Teams, zakładka zadania, to co ćwiczyliśmy. Macie tam już przypisane zadanie, otwieramy je, edytujemy, zmieniamy, wykonujemy i czekamy, aż się zapisze. Potem pamiętajcie, odesłać zadanie do nauczyciela. Należy wcisnąć prześlij, żeby to zadanie zostało do mnie odesłane i żebym mogła je sprawdzić. Oglądajcie teraz uważnie i jeszcze porozmawiamy. Kochani, tak będzie wyglądał plik, który otworzycie w zakładce zadania Microsoft Teams. Zobaczcie, napisane jest tutaj europejskie stolice, a tutaj podałam piętnaście nazw państw. piętnaście nazw państw. I teraz, moi drodzy, należy zedytować to w odpowiedni sposób. Ponieważ europejskie stolice to tytuł, to oczywiście go pogrubiamy, ładnie środkujemy, zdecydowanie zwiększamy wielkość i zmieniamy czcionkę. Jaką tutaj sobie wybierzecie, taka będzie. Nie ma tutaj polskich znaków, więc jakby nie będzie żadnych problemów. Możecie zmienić sobie również kolor tej czcionki. Kiedy to mamy zrobione, to teraz zajmiemy się tymi naszymi piętnastoma państwami. Ponieważ one są już napisane, to najłatwiej zaznaczyć je wszystkie. Widzicie? Wszystkie zostały zaznaczone. I teraz o co chodzi z tymi stylami i numerowaniem? Style to nic innego jak gotowe już możliwości wyboru, jak ma wyglądać Wasz tekst. Nie trzeba się już zajmować jakimiś wielkościami, ustawieniem tego, to po prostu jest już tutaj jakby zaprogramowane i możecie sobie wybrać dowolny styl. Ja wybiorę taki najbardziej czytelny, Duże, wyraźne litery i teraz zobaczcie, po wyborze tego stylu wszystko, co było zaznaczone, zmieniło swój układ. No i teraz, kochani, kolejna rzecz. Mamy wybrany styl, to teraz musimy wybrać numerowanie. Numerowanie, czyli przed każdą nazwą państwa powinien się pojawić numer jeden, dwa, trzy, cztery. Nie będziemy tego wpisywać ręcznie, ponieważ program Word ma wbudowane narzędzie zwane właśnie numerowaniem. I teraz jak to wygląda, kochani? Rozwijamy sobie tutaj tą numerację, widzimy jeden, dwa, trzy, rozwijamy i mamy możliwość wyboru. Popatrzcie, mogą być e, znaki e, takie, może być A B C, może być jeden, dwa, trzy, A B C małe. My oczywiście chcemy, żeby pojawiły się ładne tutaj cyferki, więc wybieramy sobie albo ten styl, albo ten styl, w zależności, który chcecie. Ja wybiorę pierwszy i zobaczcie, wszystkie pięknie zostały ponumerowane. I teraz, kochani, mamy już pięknie ponumerowane nasze stolice, nasze państwa. W takim razie będziemy dopisywać stolice. Na blogu przygotowałam dla Was ściągawkę. Tutaj znajdują się państwa, a tutaj ich stolice. Wystarczy przechodzić pomiędzy zakładkami, nie będziecie musieli tego szukać w internecie. I teraz, moi drodzy, co będziemy robić? Będziemy wykorzystywać punktory, których nauczyliśmy się używać, tworząc menu dwa tygodnie temu. Co robimy? Stawiamy kursor na końcu naszego państwa, wciskamy Enter. Zobaczcie, że kursor się tutaj przeniósł. I teraz wybieramy sobie punktor i piszemy nazwę Warszawa. Oczywiście możemy to zedytować, ale nie ma takiej potrzeby, nie będę tego oceniać, edycji tej stolicy. I teraz zobaczcie, chciałabym, żeby mi się zrobiły tu takie schody, czyli żeby ten napis Warszawa troszeczkę przeniósł się w prawo. Wracam kursorem przed literę W i wciskam tabulator. Tabulator to przycisk na klawiaturze, który znajduje się w lewym górnym rogu, mniej więcej trzecia linijka, podpisany jest tab, T A B. Poszukajcie teraz tego przycisku. Jeżeli znaleźliście go, to popatrzcie, co się teraz stanie, kiedy ja wcisnę ten tabulator. Raz, mój punktor się zmienił, ale nazwa Warszawa została przeniesiona lekko w prawo. Wystarczy, że sobie wybiorę ponownie kursor. To samo robię z Włochami. Na końcu Enter. Stolica Włoch to Rzym. Włoch, Włochów, Włoch, Włoch, Rzym.
Nie wiem, jak się poprawnie odmienia, trzeba zapytać Panią od polskiego. Znów wybieram tabulator, wpisuję Rzym i zobaczcie, wracam kursorem przed literkę R, tabulator i poprawiam mój tabulator, żeby był taki, jaki ja chcę. Dokładnie to samo robię z Francją. Enter, tabulator, stolica Francji to Paryż. Przenoszę znów kursor, tabulator. I tak, moi drodzy, uzupełniacie wszystko do końca. Każde państwo ma mieć przypisaną swoją stolicę. Chciałam taki. Czekamy, aż będzie zapisano, zamykamy i ja będę widziała Waszą pracę. Powodzenia!